Z uśmiechem na twarzy mogę powiedzieć, że nawiązując do poprzedniego odcinka, miałem rację. Fina była w poprzedniej części Zombotrona. Najprawdopodobniej ktoś to napisał w komentarzach i będę mógł to przeczytać w przyszłości, ale powiedziałem, dzisiaj jest powiedzmy 24 kwietnia, więc tego jeszcze nie mogę przeczytać od was. I tak, przeczytałem po fandomach, Wikipediach i tak dalej Zombotrona i było, że jest robot stworzony przez Finę i jej ojca. Mamy nawiązanie do poprzedniej części w końcu, które może, znaczy, może były wcześniej nawiązania, jednakże to jest pierwsze nawiązanie, które ja załapałem. Czyli jest jakieś, powiedzmy, coś z przeszłości. Teraz tak, wróciliśmy do leveli na zombiakach. Nie wiem teraz zbytnio, czy one są mocniejsze, czy nie są, czy one są na takim samym poziomie, czy ja mam się ich mniej bać, czy mam się ich bardziej bać. Jednakże będę wciąż ostrożny, ponieważ nie chciałbym tutaj nagle wpaść w jakieś tarapaty, po prostu że zignoruję, że to jest stary przeciwnik, dlatego może łatwiej. Pytanie tylko, jak ja mam tam skoczyć? Chyba już nie mogę na to nawet skoczyć, chyba że teraz zrobić tego double jumpa. Idź mi stąd. Let's go, udał się double jump. Amunicję i granaty. No nie jest to coś najgorszego, szczerze mówiąc. A teraz się boję, że na przykład ten... Że to nawiązanie do Finy ma jakieś... Znaczy Finy i jej ojca jakieś większe będzie miało znaczenie w grze. Że to, że spotkaliśmy go i że jest o nich wspomniane, to nie jest wszystko na temat tego. To może mieć jakiś wpływ na może finałowego bossa? Nie wiem. Okazuje się, że będę musiał walczyć z Harrym, że to będzie finałowy boss. God damn. Jestem ciekaw, czy ogólnie było wcześniej jakieś nawiązanie do gierki, którego nie załapałem, czy na przykład było coś oczywistego, co ja też wtedy nie ogarnąłem i tak dalej, bo na pewno coś mogło być. Coś, co nie zauważyłem. A. Genialnie. Tam jest secret. Fuck. Tam jest secret, który pewnie byłby czymś ciekawym, ale dobra, odpuszczamy go. Powiem tak, no schrzaniłem, nie możemy go wziąć. Czyli czy mamy, aha, czyli nie, to nic więcej po prostu nie ma, czyli może iść w prawo. Nie chce mi się bawić ze skokiem na piksel, bo to nie jest przyjemna sprawa. Tutaj cyk, cyk. No nie, no zdecydowanie są gorsi niż na przykład roboty, tak? Tutaj mamy robot, zobaczcie, ile on wytrzymuje, ile tamci wytrzymują. Czemu ja bym tutaj miał tego nie zobaczyć? Holy Jesus! Dużo amunicji, bandaży i tak dalej, super. Mam ogólnie 18 apteczek.
Takiej liczby jeszcze chyba nie widzieliśmy. Teraz to puść. Tu się otworzyło, teraz tu przeskocz. Daj, puść. I mamy checkpointę. Jestem ciekaw, czy na przykład serio będzie ten etap ostatni jakiś taki dłuższy. Widzicie, bo to jest ten potwór, tak? Teraz on się pojawia i to jest niby ten z rakietami, ale... No ja mam dziwne wrażenie, że jakby to miało być jeszcze... The fuck is that? To jest przeciwko mnie? Ze mną? Mam to niszczyć? Zostawić? Jestem... Okej, więc co? Odpuszczę temu. Może to mi pomaga, bo to niszczy te zombiaki i roboty. Więc może mam to wykorzystać jako pomoc, a ja to napierniczałem. Tu jest dużo expa. Pyk, tutaj kładka. Ten robot dalej żyje. Czyli zniszczyli go, okej, czyli wyszło na mnie na korzyść, że poszedłem sobie górą, poszedłem dołem. I expa mogłem po prostu to zdobyć. Okej, czy coś z tego będę miał? Aha, to jest po prostu przycisk do windy. Czyli musiałem to zrobić tak czy siak i musiałem. Trzecie. Nie, pierw z góry dojadę. Coś to jest. Właśnie. Właśnie, właśnie, właśnie. Już mnie na to tak gra nie może łapać. What the? Nie, to był tylko ukryty. Ale widzicie to? Do góry. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. He. Secret? Tak jest. Nowy armor, który jest do dupy. <laughs> To co ja mam powiedzieć? No do dupy jest. Nie daj mi statystyk. Jest paskudny, więc jedziemy w dół. Jedziemy w dół. Jeszcze raz. Czekamy na was. Sialala, param, peri, param, pum, pum. Wow, wow, wow. Jak mu spadł na łeb. Dajmy ten exp. Możemy zjechać jeszcze zjechać niżej? Chyba jeszcze niżej mamy zjechać. To możemy to spuścić. Tutaj robocik, który wybiegł. Boże, jaki syf. Tutaj. Czemu się wydaje, jakbym był w miejscu, które już widziałem. Toilet Storm Justify, to było beznadziejne, więc to nie bierzemy, to możemy sobie sprzedać, bo mogę sobie kupić amunicję teraz. To możemy w sumie też sprzedać, mi się wydaje już, że tego wracać nie będę. To jest amunicja do Battle Rifle'a, czyli to jest ta sama amunicja, co jest z Battle Rifle, ja ją wykorzystuję, więc...
Pierwszy raz widzę takie określenie jak Battle Rifle zamiast Assault Rifle. Gdzie to? Zaraz, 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 gdzie tam? A, tam wypadła ta amunicja. Jak mówię, szukam tego, gdzie to wypadło. Słyszałem, jakbym miał być oszukany. Się do góry. To możesz w sumie zestrzelić. Dzięki. Uuu. Prąd. Nice. Fajny taki mały detalek. Niszczymy to, dawaj. Hej. To się zepsuło. Granat. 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 Jeszcze jeden granat mogę rzucić, żeby tam wybuchło. Jeszcze jeden. Może idealnie wpasuje? Ajajaj. Chyba jest checkpoint. 3 checkpointy. 3 checkpointy po bossie? To musi być coś trudniejszego w takim razie. Że daje mi 3 życia. Tak losowo. Chyba to, że można spadać w przepaści, tak mi się wydaje. To musi być to. Że mogę tutaj spaść w przepaść po prostu. To nie jest na zasadzie, że możesz to przeskoczyć lub nie, tylko musisz przeskoczyć. Więc trzeba wszystko poniszczyć, żebym naprawdę o coś głową nie zaczepił. Okej. Tam nic nie widzę. O nie, to ten robocik. Ej! My po tej samej stronie, kumpel, jesteśmy. Ty niszczysz zombiaki, ja niszczę zombiaki. Tutaj pewnie mogłem się zabić. Jezus! To nie był mój plan, ale... No wyczyściło mi troszeczkę chociaż. Zaraz, zaraz, zaraz. Ja tego nie miałem wykorzystać, żeby wskoczyć na... Nie, okej. Coś jest tutaj do przykopa. Ja to miałem wykorzystać, żeby tam skoczyć. Ale to wszystko poniszczyłem. I co teraz? To jest ten jedyny moment, w którym właśnie mówiłem zawsze w grze, że to tutaj nie ma. Że jest element, w którym... The fuck? Czy musimy teraz serio zabić? Ty no, ale jeżeli się zabiję, to spadną do przepaści, moje itemy do przepaści spadną. No tam stracę itemy. A znowu jeżeli skoczę bez nich? Mogę na chwilę unequip, żeby nie wypadła mi. I equip to. Nie. To może być. Unequip. Equipnij. Hasta la vista, baby Jesus. Dobrze myślałem.
Czy to jest miejsce, w którym tracę wszystkie itemy, tak? Jeżeli nie zresetuję sobie gierki. Czy jednak spadną mi znowu te kamienie tam? Nie mam możliwości nic zrobić! Co miałem wiedzieć, że będzie mi potrzebne tej? No gra tutaj trochę przesadza w takim razie. Że ja nie mogę na to wskoczyć. Czyli musimy co? Wyjść do menu i zacząć level od początku. Jedyny problem, jaki wymyśliła ta gra. No bo odruchem jest to, że rozwalasz wszystko, tak? Nie, że nie myślisz o tym, że musisz użyć czegoś, żeby wskoczyć. A odzyskałem czy to item? Odzyskałem czy to item, okej. Masz taki plus. Aha, ale to jest sporo, muszę powrócić w takim razie. To nie jest tak, że jakaś malutka ilość mi cofnęła. Pyk. Tutaj im pomogłem w sumie z tym robotem. Cyk. Pójdę teraz dołem w sumie. Czemu by nie? Pyk. Ale bym się załatwił. O Jezusiu. Nie, to nic nie ma. Jest niby expo, ale on jest mi niepotrzebny. Aha, czyli tak trzeba poszedć górą. <laughs> Wyszło na to wszystko, że i tak przyszedłem wtedy dobrze. Bo tutaj rozwaliła się kładka niechcąco. Pyk, pyk, pyk. Mam nadzieję, że teraz nie zrobię tego błędu. I teraz będę pamiętał, że tam są kamienie. Ale no, głupie. Naprawdę głupie. Nawet mnie denerwuje fakt tego, że zniszczyłem te kamienie. Tylko jeżeli jak się nazywa? Tam spadniesz, stracisz itemy, których nie możesz odzyskać w żaden sposób. A to nie jest tak, że w tej grze powinno się tracić itemy. Przynajmniej nie aż tak. No przepraszam bardzo, to mamy, załóżmy, zazwyczaj po jednym itemie, który sobie trzymamy, tak? Co to teraz zostałem? Najgorsze. Na przykład teraz sobie, wiesz, trzymam, jak się nazywa? Trzymam sobie rifle'a jednego, mam axa, mam armor, resztę na przykład sprzedaję lub tam trzymam przez jakiś krótszy okres czasu. A co jeżeli ktoś na przykład sprzedaje wszystko i cały czas jedzie tylko na tym, co używa? No co, to wtedy traci itemy i musi grać bez niczego? Na łapach? Nie powinno być takich dziur, z których nie można zabrać itemów. Nie, nie zgadzam się z tym takim. Nie zgadzam się z taką mechaniką.
Dawaj. Full ammo. Cyk. Odjeżdżaj. Tu niszczymy tak. Teraz rzucamy, o, dynamit. Cyk. Cyk. Okej, chyba wszystko wyczyściłem. Tak trzeba było. To mnie niech da przejść. Teraz tutaj pamiętajcie, muszę uważać na to, żeby kamieni nie zniszczyć, więc nie rzucam żadnych już granatów w tamtą stronę, bo jeszcze się to stanie przez przypadek. Pyk. No zniszcz go, dziękuję. Wezmę tego expa, będę miał wtedy bliżej levelu. Pyk. Teraz tak, tutaj można zrobić kładkę, to jest też plus. Znaczy ta kładka nie powoduje, że gra nagle inaczej zadziała, ale... Zaraz, zaraz, zaraz. Okej, spadł na niego. Przestań niszczyć te kamienie! O! Tak trzeba było wskoczyć może. Żeby go nie niszczyć, tylko po prostu go wykorzystać. Okej, nieważne jak. Ważne, że zadziałało. Mam nadzieję, że teraz tak już nie będzie, bo właśnie chcę go tam zniszczyć. Znaczy nie mogę przejść. Pewnie tu po to teraz nie mogę wskoczyć, tak jest. No, ale to mi nie przeszkadza. To mi no, w ogóle mi nie przeszkadza, że nie mogę wziąć sobie jakiegoś itemku tutaj. Pyk. Tamto mi już przeszkadzało, że nie mogłem zrobić gry. Nie, no tam było już przejście, halo! A, tutaj też jest, okej. Okej, to nie jestem aż tak zdenerwowany. Boże, jakie to było głupie, jak to było głupie. Ja prawie bym zniszczył tego przecież robota znowu. Bo on mi niszczył kamienie. Tylko nagle szybko wpadłem, że można na niego podskoczyć, skoro on mi tak niszczy. Pyk. To niszczymy. Teraz tutaj tego typa, mój pies zaczął szczekać. Ile w ogóle mam życia? Prawie 6 stówek, nice. Czuję się już o wiele bezpieczniejszy z taką ilością życia. Pyk! Po! Okej, czyli coś tu może być. Jednak byłem w błędzie. Czy mi pies dalej szczeka, czy mi się wydaje? Chyba już nie. Chyba już się uspokoił. Okej, spadamy tu, to mamy item. Jednak dalej szczeka, to jest pistolet, nawet go nie podnoszę. Nie ma potrzeby, szczerze mówiąc. O! Drop your weapon! To jest mój power cell. O, znalazłem w końcu złodziei! Sky people, you are stupid as aggressive and znaczy, ty jesteś tak głupi, agresywny jak ci z drugiego tribu. Oddawaj mi moje rzeczy, oddawaj mi moje rzeczy, oddawaj mi moje rzeczy, oddawaj mi moje rzeczy.
Oczywiście to nie. Lock the door! Holy shit! What the what the what the Ej, ej, chill, ej, chill, chill! Holy Jesus! No ci to są agresorami, zdecydowanie. Dwa checkpointy, okej. Nie wiem, czy dobrze idę. Taką nadzieję. Znaczy, jeżeli tutaj rozwalę to. Okej, zablokuję się od tej strony, to jest nawet dobrze mi wyszło. Nice. New level. Nice, teraz mogę rozwijać level. Więcej życia. W tej grze gra się tylko pod życie, szczerze mówiąc. O, nice. Mamy kartę. Czyli z tego niszczymy. Tamtemu możemy sobie wrzucić prezent. Co za gnój. Co za gnój, jakby mnie ograł! No pajac wbiegł mój granat i mi po prostu go zrzucił na twarz. Okej, teraz lecimy w drugą stronę. Mamy już naszych złodziei. Więc teraz trzeba to wykorzystać. Żeby gdzie są. Otwierać mi drzwi. Okej, jest bezpiecznie. Teraz mogę spuścić na niego beczki. Go! O! Ledwo co go tknęła beczka, ten już umarł. Ale popatrz sobie, jaka jest różnica pomiędzy dwoma tribami. Ten nasz, który pomagamy. Zerowcy jacyś. A ci, armory, gnaty, w ogóle cała armia i tak what the what the Jakim cudem aż taka może być różnica pomiędzy dwoma tribami? Oni, jeżeli dobrze ogarnią, powiedzmy, mają jakiś konflikt, coś w tym stylu. I oni sobie tak, spokojnie, tutaj mamy jakiegoś kucharza z łyżką i tak dalej. A ci drudzy, kurna, wielkie gnaty i armory. No nie, no super. Oczywiście ja się muszę z tym rozprawić. Wow. Nowy hełm. Teraz sprawdzimy. Commander's Helmet, jeżeli dobrze przeczytałem. A, różnica pomiędzy tym a tym, okej. Avoid chance, dexterity, block damage. Nie. Nope, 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 nope. To mogę sprzedać. To w sumie też mogę sprzedać. Więcej sprzedaję, bo boję się, że potem będzie mi się to przydatne do czegoś. Wait, what? Wait, what? A, bo to się w górę może jechać, okej. Tak szukam, kurczę, gdzie mam pójść w takim razie, skoro tutaj nie mogę nic zrobić. Będzie to jeszcze jechało wyżej? A, jedzie wyżej, chcę, okej. Czyli tak czy jak mogę pójść tu. Przestań! Holy, holy Jesus!
Jak na mnie z pompą wyskoczył? Nie, nie w tą stronę, nie w tą stronę. Do góry chcę, żebyś pojechała. A, nie może do góry, czyli to musi być strzał tutaj, okej. Myślę, że to ma być jeszcze minimalnie wyżej i dopiero wtedy. Okej, jest checkpoint. Let's go. Let's go! Bo już były powoli lekkościnki na tym levelu. Cutscenka. That the power cell managed to run away. On uciekł? Ale przynajmniej wiemy, gdzie są te power celle. A co myślę o tym, co powiedział? Próbowałem przeczytać, ale wtedy to przeskipowałem, to mało wiem, o co chodzi. No i zgaduję, że próbował nas jakby przekonać, że powinien do niej dołączyć, coś w tym stylu, że on ma rację, że to oni tam coś robią źle i to ja pomagam złym, a oni są tymi dobrymi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, taka standardowa gadka złoczyńców, że dołącz się do nas, bo to tam są naprawdę źli. Takie typowe, no nie? Coś będzie? Nie. To jest mój błąd. To jest jedyny moment, kiedy serio żałuję, że przeskipowałem i przepraszam za to. Każdego, kto jakoś... Zaraz, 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 zaraz. Okej, już się martwiłem, że coś tutaj jest chrzanie, przez to, że tam spadnę. Found the secret. Coś wziąłem? Nie. A, bo to jest przejście, okej, czy ja tego nie widziałem wtedy. Jeszcze jeden tutaj gościu nagle się zrespił drugi. Czemu tu jesteście? Czemu tutaj nam wchodzicie nagle? Przeskocz. Ciśnij to. Szkielecik. Skrzynka też tam może spać, nie interesuje mnie aktualnie, mam nadzieję, że nie była mi potrzebna. Czasami powinno być rzeczy, które są na przykład sztywno umocowane, żeby nie było na przykład, że możesz coś zniszczyć, żeby potem nagle to było potrzebne. O nie, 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 zginę. Dobra, nie zginąłem, ale teraz się za tym pochowam troszeczkę. Bo tego się z pompą jakby do mnie wyskoczył, to już jest... Okej. Udało się go zniszczyć bez żadnych większych problemów. Został idealnie w cymbał. Ten też tutaj mniej więcej dużo nie zrobił. Tam chyba mogę jechać jeszcze bardziej w górę, ale nie wiem. Pyk. Okej, pójdę najpierw tu. Kurna, no jak się wystraszyłem! Tak szczerze.
Na grze takiej kolorowej się wystraszyłem. Okej, tam jest... Zaraz, zaraz, zaraz. Zaraz, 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 czyli mogę wjechać wyżej tym. Nie, nie mogę. Kurde. Kurna, jakieś... Piu, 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 piu. No co mi tu wyskakujesz z potworem? Chyba właśnie mi zabił finałową szansę, żeby tam doskoczyć. A nie, nie potrzebowałem tej skrzynki. Myślałem, że tej skrzynki muszę przeskoczyć. No mało mi to dało, no nie oszukujmy się. Poskakałem sobie tylko po to, żeby zdobyć coś, co niekoniecznie mi jest aktualnie potrzebne. Myślałem, że będzie jakiś może fajny itemek. No what the... Uspokój się z tym strzelaniem. Mogę cię od dołu strzelać? Nie. Do niektórych można, do niektórych nie można. Nie wiem, które tekstury można przestrzelić od dołu. Naprzaduj. Ała, tam coś wybuchło. A, robocik jeszcze pojawił, okej. To miejsce jest idealne dla robota. He. Spadł mi na łeb, okej. Wow, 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 wow! Tego też się nie spodziewałem, że się stanie tutaj. Mam nadzieję, że nie była mi ta kładka potrzebna do niczego, że na przykład okej, tutaj muszę przejść. Myślałem, że tam będę musiał skoczyć. Przestań! Pchaj, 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 pchaj. Bum. Czysto. Oni mam nadzieję, że nie wyskakują z sufitów ani nic, więc nie muszę takich rzeczy obawiać. Checkpoint kolejny. Checkpoint tutaj? Czemu być tutaj checkpoint? A, bo tam jest spadek w dół, okej. Miałoby sens, tylko najpierw sobie wezmę po prostu to. Już się bałem, że to może być kolejna przepaść bez końca. Dawaj. A, miejscem kogoś po prostu spadnie i tyle. Ten chyba nie przejdę. Muszę zrobić to tak. O, tutaj zabiło nawet kogoś, nice. Ten wózeczek się zadziałał. Pyk. Wyleć się, wichajster. Lecimy w dół. Ogólnie te apteczki dużo leczą, ale teraz dopiero ogarnąłem, jak one są krótkie. Powiem zresztą. To się nie potrzebuje, żeby były dłuższe. Okej, już widzę tam coś. Zauważyłem rozwaloną ścianę, więc nieważne co to jest, ja chcę to sprawdzić. Jak biega! <laughs> To może być secret, więc zależy mi na tym, żeby to rozwalić. I to był secret. Drugi z trzech. To zdobyłem to? Nie. Czyli po prostu secret, że secret i tyle. Pyk. Minigun! Minigun!
Zgaduję, że ten sam typ amunicji jest. Za ile jeszcze raz jest? 4,5 tysiąca. 4,5 tysiąca. Z tego pewnie bym to mógł ogarnąć. To teraz poczekajcie, ile mam teraz hajsu? Sprzedam jedną, to tracę ile? Wziąłem 20 amunicji za 10 golda, za 12 golda. 20 amunicji za 10 golda, 12 golda. Czyli ile mogę z tego wyciągnąć? Na pewno sporo. Ale potrzebuję zdecydowanie kalkulator. Bo to jest, załóżmy, sprzedałbym te 5, 3, 5, 1 dzielone przez staki po 20. Gdybym te staki pomnożyć przez 10, to jest 2,5 tysiąca. Przez 12 powinien zrobić, czyli około 3000, nie stać mnie dalej. Żebym sprzedał to jeszcze i to daj mi nie stać, czyli ten minigun. Powiem tak, no módlmy się, żeby był w przyszłości jeszcze raz. Módlmy się, żeby był w przyszłości. Nie stać mnie po prostu na to. Jak bardzo bym się starał, nie stać mnie na to. Musiałbym sprzedać wszystko i ryzykować na to, że to będzie lepsza broń. Nie. Ale z ciężkim kamieniem na sercu muszę teraz powiedzieć. Coś tu jest fajnego. Na tym zakończymy ten odcinek. Ten element, który jest po lewo, niech będzie zachęceniem do obejrzenia następnego odcinka, więc to było tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek z Zombotrona. Mam nadzieję, że się podobało, jeżeli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli tak, to jeszcze subskrypcję zostawcie, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, jeżeli nie powiedzieliście o tym znajomym, to powiedzcie znajomym. Wsparcie i komentarz też byłyby mi mile widziane, więc łapki w górę, komentarze, subskrypcje, wsparcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko, peace.
Baby, I'm a bad boy. I might hurt you. I need a therapist and a perk too. I need a cash flow. You fuck with fat hoes. I ain't got no drugs, I'm turning to an asshole.